Ach, ten Daniel i jego pomówienia.
Was cały czas. Będzie dobrze, kochani, słuchajcie, dajcie nam ochłonąć.
Daniel, nic nie będzie dobrze.
Dzisiaj od rana było pakowanie wszystkiego. Byliśmy w innym mieście, tam mamy kontener, jest bardzo gorąco również.
E, tyle kasy, co ty zarobiłeś, co zarabiasz miesięcznie z tego wszystkiego, a ty, ty zostałeś wyrzucony z domu i masz rzeczy w kontenerze.
Mag z nami jeździł i tak dalej, wróciliśmy. Auto też mieliśmy w innym miejscu, bo nas kurwa stalker grozi nam, że nam
Daniel, przypominam, że masz zakaz, nie? Zakaz sądowy za tworzenie i rozpowszechnianie treści o charakterze no, oczerniającym, nie? Nie możesz stosować pomówień, oczarniać innych ludzi, gadać po prostu bzdur w internecie. Wiesz, że takie masz papiery na to, nie? A ty dalej mówisz, że ja jestem twoim stalkerem. Kontaktowałem się z tobą? Nie. Nachodziłem cię? W miejscu zamieszkania? Nie. W miejscu publicznym? Nie. W miejscu pracy? Nie. Na żadnych mediach nic nie pisałem do ciebie. A to, że nagrywam sobie, komentuję, to komentować można. To jest wolność słowa, wiesz? Nikt cię nie zastraszał. Nie wymyślaj. Po co takie bzdury wymyślasz? Powiedz.
przyjdą pod chatę, że to, że
Kto przyjdzie pod chatę? Po co? Przyjdą pod chatę i co? Chłopaku, opanuj emocje.
gazety, że to. Też jest, mamy bardzo nerwowe, słuchajcie, chwile. Jeszcze na mnie mama napierdoliła jakiś głupot, że to jest w ogóle totalnie o hajs, jakiś chuj wie chodzi, gdzie ja mówię, w ciągu pięciu lat, dwa lata mieliśmy zakaz, oszczędności ze streamów szły na utrzymanie mamy, Jacka, pięć
Oszczędności ze streamów. O, brzmi dobrze.
lata. Potem rok siedziałem, mama siedziała, zbierałem z streamów jeszcze paręnaście tysięcy, żebym miała na odsiadkę.
To jest, to jest to, co słyszałem też na tym jednym z live'ów. Przecież on dbał o mamę. Parę tysięcy złotych miał i mama miała e, papierosy i środki higieny w więzieniu. Chłopie, czy ty w ogóle wiesz, co to znaczy dbać o kogokolwiek, nie? O dba- co to znaczy dbać o rodzinę, a w szczególności o matkę? Czy ty wiesz, na czym to polega? Że, że miała fajki i miała środki higieny w więzieniu. No, no to popisałeś się, chłopie.
I od dwóch lat ja z nią mieszkałem może z trzy cztery miesiące, bo cały czas menadżer z nią mieszka i funkcjonuje. No to totalnie, no jak na Natalię tym bardziej to jest za dużo. Kłamiesz? No dobrze, sobie porozmawiamy, ale czy wam mój brat wam pokazał faktury o tych podatkach? Czy oni oprócz gadania coś wam
Dobrze, ale czy ty pokazałeś jakieś, kurwa, dowody na to, że ty dbałeś o kogokolwiek, nie? Czy to są tylko puste słowa? Że ty mówisz, że kupowałeś tytoń matce i że kupowałeś jakieś tam jedzenie, to nie jest dbanie o ludzi, to jest, człowieku, ty nic nie wiesz o życiu. I, i tylko jak, jak ktoś ci coś zarzuca, to ty mówisz, czy, czy brat pokazał, czy mama pokazała. Człowieku, jesteś...
Beznadziejny. Ale mów dalej.
Pokazali, cokolwiek udowodnili wam, albo nie wiem.
Ale to ty masz coś udowodnić, a nie oni. To jest teraz do ciebie. Oczy są na tobie, wszyscy się do ciebie przywalają, a ty dalej, dalej mówisz, że czy oni udowodnili, czy oni udowodnili. Człowieku, no jesteś, streamujesz tyle, tyle kasy przewaliłeś, nie? A twoja rodzina jest bez niczego, nie? Tyle kasy. Ty, gigantyczną ilość pieniędzy, nie?
Brat pierwszy miał mokre, mokre kurwa w majtkach z mawsem,
Brat miał pierwszy mokre w majtki. Przestań, Daniel, przestań. Przestań. Please stop.
że nas wypierdalają stąd, a jak powiedziałem prawdę o biurach i tak dalej, głosówki, to nagle, że się nie wypowiadam, że on, że się nie wypowiadam, nie?
Ale Daniel, e, posłuchaj mnie teraz dobrze, chciałbym, żebyś to zrozumiał, wiesz, bo oni się nie będą wypowiadać, bo nie będą e, bić się, kurwa, z kimś takim jak ty o, o coś, bo to bez sensu, nie? Oni mają, Mavs ma ważniejsze sprawy w życiu niż ciebie na przykład. Ale ja się wypowiem. Oddaj klucze od mieszkania i wtedy ja się wypowiem. I wtedy zobaczysz dowody na wszystko.
Słuchajcie, no możecie mnie lubić lub nie, pisać sobie możecie co chcecie, ale dzisiaj chcę ostatni raz się ten temat wypowiedzieć. Eee, no i słuchajcie, będziemy kończyć ten sezon niedługo, no. Kończyć ten sezon, odcinamy się z tego miasta, zmieniamy swoje życie, w sensie odcinamy się od ludzi, których znaliśmy, niech sobie w tym Grudziądzu żyją, cholera wie, co tam w internecie będą robić. Eee, ja wszystkie materiały od paru miesięcy, również z moderacją, mam wszystkie uzbierane. Te osoby, no, mogą napisać kilka zarzutów, mam nadzieję, że wszystko dobrze się ułoży. No będziemy działać, słuchajcie.
Przypominam, masz zakaz tworzenia treści, a ty dalej to robisz. I ty grozisz ludziom, że sprawy będziesz zakładał? Wariat.
Ko- skończyło się, kurwa, takie coś robienie, że ktoś mówi, że przyjdzie pod, pod nasz dom, robią cele, kurwa, że tutaj przyjadą, a potem mówią, że się boją, że jest osiedle strzeżone.
Nie, kolego, nie boimy się. To jest ostatnia rzecz, jaką miałbym powiedzieć, że się boję. Szczególnie ciebie, wiesz? Tylko po prostu nie daję powodów, żebyś miał podstawy prawne do tego, żeby mi zagrażać, nie? Bo jakbym tam chodził, to już by było nachodzenie, nie? A po co ja bym miał tam iść? Ty byś zaczął płakać, łzy by ci zaczęły lecieć, wiesz, zdenerwowałbyś się, zaczął dzwonić na policję, że cię źli ludzie nachodzą, chcą ci krzywdę zrobić. Tak by było, Daniel, nie? Tobie szybko łzy lecą z oczu, jak się denerwujesz. Bardzo.
Także dlatego nie nachodziłem cię, ponieważ nie mam zamiaru łamać prawa.
A my kurwa musimy stąd jechać do Bydgoszczy na dobę czy coś, bo zaraz przyjdą jakiś chuj wie kto nagrywać i my się będziemy kurwa bać czy coś, kurwa, co
Ale nie przejmowałeś się w ogóle ludźmi, prawda? Jak zwracali ci uwagę twoi sąsiedzi, nie? Nie przejmowałeś się starszymi kobietami, które zwróciły ci uwagę. Ale wiedziałeś, co im powiedzieć, prawda? Daniel, ja wiem, co im powiedziałeś. Ty się bałeś? A co miały te starsze kobiety powiedzieć? Hmm? Co twoi sąsiedzi mieli powiedzieć? Jak ty byłeś taki kozak, jak ty jesteś taki twardziel, nie? Wobec słabych, starszych. Zawsze kobiet, nie? Bo wobec mężczyzn to ty jesteś pizdą życiową.
to ma być za czas? Nagrywają materiały, ludzi kurwa, że do Grudziądza jedzie, tu nagrywa z jednym, drugim, trzecim.
To nie jest, Daniel, zabronione, wiesz? Nagrywanie czegokolwiek z kimkolwiek. Tak wygląda życie, wiesz? To tylko ty nagrywasz materiały i wszystkich oczerniasz i krzywdzisz naokoło, a inni nie mogą po prostu pokazywać tego, jak jest? Daniel, to jeszcze nie koniec.
A potem jeszcze mówią, że przyjdą. Nie, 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 tak kurwa nie będzie. Będziemy kurwa w lęku się żyć i się bać kurwa kogoś. Chuj wie kogo w ogóle ty. W chuja was robią, gadają tylko, nic więcej nie umiem pokazać. Skończyło się.
Daniel, oddaj klucze od mieszkania, to wszyscy zobaczą.
Trzeba walczyć kurwa. Możecie mnie patologią nazywać kiedyś kurwa. Ale zobaczycie, dlaczego tak się zachowywałem. Pokażę wam też kilka nagrań, jak mama się do mnie odzywała i sobie porozmawiamy. O dwudziestej live już zaczynam reklamować. Kto chce, to mnie wysłucha, kto nie, to nie. Też dla mnie, ja jestem sam, też mi ciężko to wszystko ogarnąć. A taki z każdej strony.
Daniel, ja też jestem w sumie sam, wiesz? Ale... Ale se radzę. A ty jesteś streamerem od dziesięciu lat, kolego. Ty masz lata praktyki. Ty powinieneś to mieć w jednym palcu. Ty powinieneś być królem streamów. Ale nie jesteś.
Menadżer w chuj długa, w długach to nie teraz i tak dalej. Kończy się kasiora. No to kurwa wojna, no. To ja co będę robić, co mogę się bronię i będę wam mówił co jak. Dobra, słuchajcie, muszę ja sam ochłonąć. Jest bardzo krzesło niewygodne. Nasze krzesła są w kontenerze już. Kurde, no ciężko, no.
Już Daniel został sam. Już został sam na streamie, już powiedział, co, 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 co powiedział, już się zaczyna gubić. Dobra. Nieważne, Daniel, zobaczymy, co będzie. Oddaj klucze i pogadamy wtedy.